Ten rachunek mnie zaskoczył.
Zaskoczy cię dopiero stan twojego rachunku na emeryturę w ZUS.
Sprawdź stan swojego konta emerytalnego w ZUS. Zaloguj się do swojego konta, wybierając jeden z dostępnych sposobów. Może to być aplikacja, może być profil zaufany. Wybierz konto indywidualne. Po zalogowaniu w lewym menu wybierz opcję Informacje o stanie konta. Wybierz ostatni wskazany tam rok, a następnie kliknij przycisk Szczegóły. I teraz pokaże się magia. Jak stoisz, to lepiej usiądź. Zobacz, jak wygląda prognoza Twojej emerytury. Jeśli nie jesteś zadowolony z tych prognoz i uważasz, że coś warto z tym zrobić, porozmawiajmy. Każdy musi sam zadbać o swoją przyszłość na emeryturze, swoją prywatną emeryturę, niezależną od polityków i od ZUS.